You know the sky's the limit. It is time to dream, it is time to dance, and we always will be truly, truly friends, truly, truly friends. BFF!
OMG! Jestem jednorożcem!
Podoba ci się? To moja nowa piosenka na dzisiejszy występ. <laughs> Dzięki, Rym. Przyznam szczerze, że trochę mi przykro, bo wszyscy są zajęci i nikt nie ma czasu słuchać mojej muzyki. Sama nie wiem. Czuję się nieco samotna. Czasem żałuję, że nie jestem tobą. Zero niesnasek z przyjaciółmi czy ludzkich problemów.
Co to znaczy, że czuję się samotna? Nawet nie pokazała mi piosenki. Niby czemu? Nie ufa mi? Cóż, jeśli Stella chce być jak Rym bez żadnych ludzkich problemów, to niech tak będzie. <laughs> Czeka nas niezapomniana zabawa.
Czy ja zasnęłam podczas gry na gitarze? I gdzie ona jest? Gdzie moja gitara? Czemu mam kopyta? O nie! Jednorożec! Jestem jednorożcem? Jestem Rymem! O nie! Co ja teraz zrobię?
No? Rym? Ja? Rym jednorożec! Stella? Rym Stella! <laughs> Stella! Ja! Występ!
Nie! Nie! Rym! Czekaj! Stój!
<laughs> No to się porobiło.
Ej! Ej, Stello! Jak idą dzisiejsze występy?
Czy wszystko w porządku?
Myślę, że denerwuje się występem. Powinna się odprężyć.
Co powiesz na chwilę relaksu, Stello? Chodź, nauczymy cię kilku sztuczek, aby uspokoić nerwy przed galą. Hej, co ty wyprawiasz? Stella zachowuje się nieco dziwnie, nie?
Dziewczyny muszą się o tym dowiedzieć.
Jej, ktoś tu chyba jest głodny, co? Ale Rym, nie wolno ci się zbliżać do akademii. Lepiej chodźmy do stajni. Nie, Rym, tutaj odbywają się zajęcia. Musisz wracać do stajni. Chodź, zostań tu i zjedz marchewki.
Dreamy, Dreamy, proszę wysłuchaj mnie! Musisz mi pomóc!
Zdaje się, że ktoś ma dzisiaj chęć na zabawę.
Co? Jak? Powiedziałam, że...
Nie gniewaj się. Jeszcze tylko jedna próba i się pobawimy.
Dreamy, to ja, Stella!
Już dobrze, spokojnie.
Ale mi dobrze. Momencik. Nie, nie, to jest poważna sprawa. Udowodnię ci, że jestem BFF. Spójrz!
Skąd ty to umiesz? Rym, koniec zabawy. Muszę już iść na próbę.
<laughs> Co za wspaniały widok. <laughs>
Stello, pokażę ci sztuczkę, której nauczyła mnie Phoebe, kiedy denerwowałam się przed występem. Oddychaj głęboko, tak jak ja.
Mam pewien pomysł. Gdy ja mam tremę, jedzenie słodyczy pomaga mi się odprężyć. Jej, pobrudziłaś mnie, co ty wyprawiasz? Nie liż mnie!
Mnie relaksuje to!
Ale czemu ona brzmi jak koń?
Nie mogę na to patrzeć!
Tak, to żenujące!
Dreamy, Stella właśnie bryka po sali prób.
O nie, pewnie mnie wyrzucą i zostanę jednorożcem na zawsze.
Musimy pomóc Stelli.
Hej, a co ze mną? Chwila, przecież martwicie się właśnie o mnie, jak słodko.
Pamiętaj, musisz położyć rękę tutaj, a potem tutaj.
Tak! Tylko bez żadnych dziwnych dźwięków, a występ wyjdzie idealnie.
Nie sądzę. Obawiam się, że dwie nuty to za mało na cały występ.
Może przygotuję jej playback na konsoli, ale co jeśli się nie zgramy? Wtedy ją wyrzucą. Lepiej sobie odpuszczę.
Wyrzucą?
Tak, Stello, to nie są żarty. Masz wielki talent, ale jeśli nic się nie zmieni, wątpię, abyś mogła zostać w programie.
Nie wiem, co się z tobą stało. Zawsze grałaś obłędnie.
Dokąd ona idzie?
O, chodźmy za nią szybko!
<laughs> Rym smutas. Akademia ważna. Rym przeprasza. Rym Stella.
Chyba postradała zmysły. O co chodzi z Rymem i Stellą?
Rym Stella!
Rym to ty, a ty to Stella? Co? Zamieniliście się ciałami? To niemożliwe!
Stella! Tylko ona potrafi tak grać!
Rym? Ale jak to się stało? Da się to cofnąć?
Dobrze, coś wymyślimy. Jesteśmy BFF i nic nas nie rozdzieli.
Kocham was.
Ugh, od tych czułości aż mnie zemdliło. Przyjaciółeczki od siedmiu boleści. Przestało mnie to bawić. Nuda.
Stella, jesteś cała?
Rym, co się stało? Jej, znów jestem sobą!
Dziękuję, kochane! Rym, to znowu ty!
O, byłam w łazience. Coś przegapiłam?
Bo ja wiem, poszłam po napoje. Chcesz może?
Potem Rym zaczął brykać po sali.
I wylizał mi twarz. Fuj!
<laughs> A widzieliście to światło? Tak, widziałam. To dziwne. Przypominało mi Shadow.
Stello, gotowa do występu?
Tak, już idę. Dasz czadu!
Dziękuję wam. Uff.